Siemka, witajcie. Ym, Stworzyłem nowe konto szachowe. Ym, Jak widzicie, wczoraj zostało stworzone, bo dzisiaj nagrywam, jest dziesiątego grudnia. dziewiątego grudnia go stworzyłem. Żeby zacząć nową przygodę z szachami. Grałem w szachy parę lat. Od paru lat przestałem grać i stwierdziłem, że pora wrócić. I chciałbym sam dla siebie w sumie udokumentować całą, yy, całą przygodę z szachami na nowo. Jak się rozwijam, żeby mieć yy, wgląd na to po kolei, jak się rozwijam z powrotem, jak progresuję i wszystko. Więc format odcinków będzie taki, że zaczynamy zadania. Robię zadania dzienne, zadania te trzy zadania są codziennie. Potem jest partia dziesięciominutowa i potem analiza z komputerem. Jeszcze nie mam y, konta premium, aby rozszerzać swoją jakby wiedzę tak, żeby każdą partię, jak to się nazywa, każdą partię przeglądać, dlatego na razie będę jedną partię dziennie analizował. Zacznijmy sobie po prostu od y, zadania. Aha. Ok, czyli na początku są podpowiedzi. Dobra, no to, to wiadomo, cyk tutaj, bo ponieważ y, robimy trochę ala schodkowy. Teraz schodząc tak, y, schodzę hetmanem tutaj, bo wtedy, wtedy żadna figura ani nie może mnie zaatakować, ani też król nigdzie nie może uciec. Ok, czyli misja dnia zakończona, czyli awansujemy od razu na trzeci poziom. Super. To się nazywa progres, o. Plus jakieś dodatkowe. Jak to się nazywa? Osiągnięcie dostałem cztery. Ok. Dobra, to lecimy jeszcze na zadania i zadanie dnia. Dzisiaj jest środa, czyli powoli progresują zadania z biegiem każdego dnia tygodnia, bo w poniedziałek są najłatwiejsze, a pod koniec tygodnia są już najtrudniejsze według oficjalnej strony Chess kropka comu. Nie wiem, czy to się tak sprawdza. Hmm. Jakbym poruszył tutaj wieżą, to jest szach, musi skoczek go bić. Czy nie? Czy, czy jednak wieżę. I teraz zejście wieżą tu. Tu jest pilnowane.
Jeszcze sobie wskazówkę jedną wezmę. Czyli hetman. Czyli bić hetmanem, bo goniec, goniec nie może zbić, bo mu szach wisi. Okej, czyli tak. Dobra. To w takim razie lecimy na grę. Zwykła dziesięciominutówka. No, zgadzam się. Okej, z Indii ktoś. Czarny tryb. Dobrze, to ja tak sobie zacznę też. Nie znam się na otwarciach ani na jakichś gambitach. Dlatego będę się powoli uczył razem z rozwojem kanału, czyli w sumie samego mnie rozwoju. I po prostu na razie będę, jak to się nazywa, będę wszystkie figury wysuwał jak najbardziej do przodu. Okej, to przyblokuję to gońcem, gońca szacha. I wyjdę tym pionem, ponieważ jest chroniony też przez, yy, przez skoczka. Okej, no to ja sobie zbiję tutaj y, gońcem, y, tfu, y, gońca pionem i wezmę sobie od razu wieżę za darmo. Okej, ruszył się skoczkiem. Także mamy zbudowaną przewagę. To ja bym wyczyścił tutaj z tego piona i bym wyszedł pionem i zaproponuję wymianę pion na pion. Mówię, aktywuję wszystkie figury po kolei, żeby mieć większe potem pole manewru. Okej, skoczek. Skoczek prawdopodobnie chce, nie chce zrobić, ale jak Podejrzewam, że chce wskoczyć jakoś pod szacha. Nie wiem, czyli będzie chciał gdzieś tutaj wskoczyć i pewnie będzie chciał jakoś w końcu przyblokować czy coś. Tylko nie wiem jak. No, czyli jak widzicie, mój poziom szachów jest dość słaby mega. Więc tak szczerze bym chyba skoczył tutaj skoczkiem, ponieważ jak skoczę skoczkiem, to mam tutaj te pole do, pole do bicia otwarte. Plus mogę potem rozwijać się w stronę hetmana i szachowanie hetmanem pod króla obron- w obronie skoczka. Jakoś. Patrząc jeszcze tak, to jak zbiję y, skoczka gońcem, no to pion może mnie zbić, a teraz może mnie skoczek zbić, czyli wymiana skoczki. Ok, czyli on mi zbił piona, ja mu biję skoczka gońcem. I teraz spróbuję wejść hetmanem tu. Potem wejdę gońcem. Wejdę gońcem tutaj. Wtedy będzie miał szach. Więc jak mnie zbije gońca... Ok. A, to jeszcze lepiej, bo teraz biję tym yy, hetmana yy, skoczkiem. Plan był trochę inny, ale troszeczkę się zmienił. Więc planuję teraz szach. Wychodzę teraz tutaj hetmanem. Atakuję królem. Two królem hetmanem atakuję. Okej. A żeby uzyskać ranking, zagrać cztery, a, czyli cztery razy muszę zagrać. Dobra, to sobie przeglądam partię. Przeglądam sobie partię teraz. Na ile miałem dokładnie? osiemdziesiąt trzy, okej.
You took advantage of the free material in the opening and rode it out to a win. I love to see that.
Dzięki, Magnus. Ale osiemdziesiąt trzy nie jest tak źle. O, błędów miałem zero. tysiąc pięćset rankingu. Ciekawie.
They went e four, huh? Classic move. Textbook. Don't fall asleep, alright?
Okej.
Solid. I like how you're fighting for the center and getting your pieces ready.
Okej, no dobra, to może z tego wyciszę i sam sobie przeglądnę. Okej. Czyli to był błąd, że się poruszył. Powinien chyba się tutaj ruszyć, żeby blokować, jak to się nazywa, żeby blokować sobie centrum dla siebie. Okej. Czyli ja dobrze ruszyłem się koniem. Okej, aktywował skoczka. Czyli ogólnie powinien teraz aktywować gońca, żeby proponować wymianę gońcem. Okej. Mhm. Że teraz jest w lepszej pozycji skoczek. Okej. A, okej, czyli tutaj z jednej strony dobrze się posunął, a z drugiej źle, jeśli dobrze rozumiem. Okej, czyli on blokuje i w sumie rośnie też mm, procent wygrania. Stockfish. Okej, czyli tu jest błąd, a jak się powinien w tej sprawie ruszyć najlepiej? Aha. Czyli tak jak w sumie planowałem na początku, ale w końcu się tym nie ruszyło. Dobra, okej. Okej, czyli że on się przyblokował i no i tu był błąd. Właśnie ja biłem i on zaraz potem bił, no czyli świetny ruch, potem on bił zaraz pionem, który był średnim ruchem i wtedy ja wziąłem wieżę. Okej. Okay. Myślałem, że w ogóle nie ruszy się tym skoczkiem, więc myślałem, że sobie wezmę skoczka, ale no lepiej mu to poszło niż myślałem. I ruszył się skoczkiem, więc ja po prostu właśnie zaproponowałem wymianę pion za piona. Okej, czyli tu potem bicie skoczkiem, to dobrze. Tu też dobrze się posunąłem, też dobrze. No to już nie było jak to zepsuć totalnie, nie? Więc no i to tyle. Okej, jeszcze zrobimy dzisiaj puzzle rusha. I to będzie na dzisiaj wszystko. Proponuję, nie wiem, trzy minutówkę sobie dzisiaj walnę akurat. Okej, ruch białych. To przyciskamy go tutaj. Okej. Okay. No to skoczek za darmo. Bije hetmana. Pion idzie na górę. Zmiana na hetmana. Wejście z hetmana. Co tu jest dalej? Wejście tego yy, wieży. Wejście hetmana, zejście w dół, zbicie tego i zbicie wieży.
Nie wiem, zbicie pionem? Okej, czyli błąd. To zejście tym. Zejście hetmanem. Zejście wieżą. No tu hetman wchodzi. Wchodzi tak, yy, hetman. Tu tak, wieża. To bicie, nie wiem. To nie wiedziałem, co zrobić. Okej, tak. Jak wyszło trzynaście. Okej, jaki poziom ostateczny najtrudniejszy? osiemset pięćdziesiąt dwa. No dobra, to będziemy starać się polepszać coraz to na lepszy wynik. A, czyli muszę wysłać. Okej, dobra. Okej, no to dziękuję bardzo. Jeśli ktoś to zobaczy, ten pierwszy odcinek, no to dziękuję bardzo, że tu byłeś. I będę starał się codziennie wrzucać filmiki, jak się powoli rozwijam. Zobaczę, jak wyjdzie, bo trochę też jest zawał w robocie, więc będę się starał jak najczęściej. Nie będzie to daily, bo na bank mi się nie uda codziennie, ale takie co dwa dni na bank będą filmiki. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia.